Ale wszystkim w dzisiejszym odcinku męki pańskiej, czyli młynek, czyli wialnia. Młynek? Wialnia, jak to inni mówią? Nie wiem. O, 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 akrobata. Dobra, ja tu się męczę, bo chcę ucywilizować ten młynek z tego względu, że do pracy, do tego młynka kiedyś potrzebne było dwie osoby. Jedna osoba w tej pozycji, tej czy w tej, kręciła korbą. Teraz z tego względu, że jest brak rąk do pracy, muszę to zrobić na silnik. No to są problemy, jak zwykle. Wszędzie problemy są. I tak, jak ja to roz-, chcę rozwiązać? O, patrzcie, to jest tak. To jest taka ciężka praca, bo to y, oczywiście nie mam tokarki. Jedyną moją tokarką to jest szlifierka kątowa oraz porządne wiertło. Także muszę sobie radzić jakoś z tym wszystkim. Teraz tak, ja tutaj w sumie średnica nie zgadzała mi się, to po prostu musiałem rozciąć, żeby to jakoś to miało ręce i nogi, no trudno to powiedzieć. No ale jak zwykle napotkałem na następne ten problemy, z tego względu, że no to duży luz jest. No dobra. Ale od czego jest rozumowanie? Krzysiek, posprzątaj garaż. Kiedy się przewrócisz i zęby wybijesz. Może nie. Czy to się nagrywa?
No pewnie.
Yy, co chcę zrobić? Sam nie wiem jeszcze, co chcę zrobić, ale może się uda. Czyli tak, chcę to podpalać. No, od razu wycentrowane. Stąd.
Dobra. Kalibracja. Muszę to odciąć na odpowiednią długość.
Głośniej!
Czego odcinam? Bo chcę to zespawać. Bo za duży luz ma po prostu, jak powiedzieć. Sam jeszcze nie wiem, czy to będzie dobre, ale postaram się. Tak, Krzysiek, łamiesz wszystkie przepisy B H P. Tak, jeszcze troszeczkę. Gdzie są twoje okulary? Ciebie powinni pokazywać w filmowa, w filmach instruktażowych, jak nie robić. Dobra, myślę, że już... O, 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 o to mi chodziło właśnie. O, tak, cyku, cyku. Tutaj. O. No, teraz... Teraz o, teraz jest... A to jest śrub... Śruba. Śruba, ona jest... Ona ma większą twardość, nie wiem. Ona chyba jest na kotły z podajnikiem. Tam jest takie zabezpieczenie z takiej samej śruby chyba. Także nie jest zwykła śruba. Krzysiek, nie denerwuj się. Pomalujemy, wyklepiemy, wstawimy od twojego i będzie jak nowy. Yy, dobra, to wspomnę o jednej rzeczy, takiej bardzo ważnej. Rano sprzedałem żyto. No i cena mnie po prostu dobiła. I teraz się zastanawiam, co w tym roku posiać. Bo nie wiem, doradźcie mi na ziemiach klasy czwartej, piątej, co mam posiać, żeby na tym zarobić. Bo ile było żyto? No żyto było dość zanieczyszczone. Także tam y, była taka usługa odwiania.
E, plewów. O, chodźcie, zobaczcie. Zobaczcie. To będzie długi film. Ja, a ostatnio tak, tak sobie myślę, przy zmianie oleju, bo oglądałem inne filmy, jakoś wszyscy w ciągu dziesięciu minut zmienili olej, a mnie, a mnie trzeba było pół godziny. Nie wiem, jak to inni robią. O, chodźcie tutaj, zobaczcie, co, co to było. Taka była usługa. dwadzieścia złotych z tony. O, odwiewało się takie coś. O, proszę. O, tak. Takie nasionka. Najlepiej te nasionka to sąsiadowi na ogród <laughs> wysypać. Dobra, żartuję. Dobra, kończymy ten młynek i tak pomyślałem, że ten młynek będzie potrzebny, żeby nie korzystać z tej usługi, czyli zaoszczędzić dwadzieścia złotych. Ale ty, Krzysiek, więcej czasu i pieniędzy pewno zmarnujesz na ten młynek. Nie będzie chodził jak te dwadzieścia złotych z tony. No zobaczymy, no, ale warto mieć taki młynek. O, o. O. O, o, o. O, i pięknie, o. O to mi chodziło. I teraz chcę to po prostu tutaj przyspawać, żeby nie było takiego luzu. Teraz tak. Czasami trzeba szukać pół godziny, a w ciągu dziesięciu minut to się zrobi. O, jest, jest! Wiedziałem, że to daleko nie mogę uciec. O. I to nasadzam w ten sposób. O, patrzcie tutaj. No, szkoła druciarstwa, zobaczcie, patrzcie. Zobaczcie, ile tutaj, o, ile to jest jak ślimak. Jedna rurka, druga, trzecia i czwarta rurka. To jest pomysłowość. Tu nałożymy w ten sposób. O. Ma działać. Patrzcie. Da się, wszystko da się. No. Wszystko się da. Dobra. A, coś wam pokażę. Pokażę wam, czy tytoń wysechł. Wysechł. Wiecie co? Napotkałem na następne trudności. Nie wiem, czy zauważyliście, zdemontowałem przekładnię, która, która tu się znajdowała. No. O, w ten sposób. Tutaj ładnie wybiłem. Nawet są takie drewniane kołeczki. No, dobry fachowiec to robił. Tu i tu. Takie fajne kołeczki są. I to musiałem zdemontować, bo okazało się, że byłyby za duże obroty. W tej całym wialni, młynku, jak zwał, tak zwał. Także cała moja robota Tokarska w sumie poszła na marne. Ale to nic. A, nic. <laughs> No, to może gdzieś się wykorzysta, jak to się mówi, do archiwum się da. Ale co? Gdy zdemontowałem tutaj y, ten wirnik, okazało się, że on jest na kwadracie. No jak zwykle. Rura kwadratowa, dwójeczka, później rura kwadratowa dwa i pół. No i rurka. Zeszlifowałem, ale co? Okazuje się, że zrobiłem tak to dokładnie, że może i tokarz by mnie jakiś pochwalił. Także yy, okazało się, że z tamtej pralki, co pokazywałem w poprzednim odcinku, spaliłem go. <laughs> Źle się podłączyłem, to nic.
Ale co spaliłeś?
Silnik. Silnik został spalony. Mam jeszcze z jakiejś innej pralki, ale okazuje się, że będzie po prostu za słabo, się grzeje. Także jedyną, co poświęciłem tutaj inwestycję, jedyną inwestycją, to jest ten pasek, który kosztował mnie piętnaście złotych. No i chyba jedna tarcza. No i czas. No ale słuchajcie, nie myślcie, że ja cały czas siedzę przy takim czymś. Teraz co? Zademonstruję wam, że, że to w sumie działa. Że nie ma dużego ruchu to koło. Silnik będzie zakupiony drugi. Oczywiście to będzie miał... No to jest taka, jak to się mówi, prowizorka. I coś wam chciałbym jeszcze powiedzieć, że może inaczej ten młynek wykorzystam. Także na razie odpalimy go. Także pewne luzy zniwelowałem. Także on tu właśnie nie ma... Ten silnik jest za słaby, no ale... No dobra, pokażę wam, jak to działa, żebyście nie mówili, że koło dybocze jak w starym wozie drabiniastym. No. O. Także tu obręcz, tak, może jest... No ta obręcz może być krzywa, bo jakbym zastosował nowe koło, to byłoby inaczej, ale... W sumie nie ma dużych wag. Także, a! Nie, o... Jest odpowiedni wiatr, bo coś wam przyniosę za chwilkę. Bo z tym, o, takim czymś muszę po prostu walczyć w życie. A? Teraz zademonstruję wam, że wiatr jest odpowiedni. O. Także prawdopodobnie wywieje. Bo zastosujemy tu silnik.
To dołączę. Zastosujemy tu silnik, ja tak dopatrzyłem się, że to ma tysiąc trzysta sześćdziesiąt obrotów. A damy tutaj silnik chyba jedyneczkę, tak żeby to, nie wiem, albo jednofazową, albo trójfazową. Zobaczymy jeszcze. I, i, i co bym chciał w tym młynku zmienić? Bo ten młynek działa tak, sypie się tutaj. Tutaj nie będę tych, tutaj, tego porządku tutaj robił, bo jak to się mówi, inne obowiązki mam. I całe zboże przechodzi przez sito, prawda? Czyli lekki taki chwast zosta-, zostaje odwiewany, a całe tam zboże idzie na dół. A ja bym chciał właśnie zrobić, żeby zastosować tutaj gęściejsze sito, żeby to, mm, żeby te nasiona w życie po prostu się tu przesiały i poszły tam na dół, a tutaj z, z tej klateczki, żeby wychodziło już gotowe zboże, a odwiana tam będzie określona tam słoma czy coś. Ale jak to się mówi, no muszę zakończyć teraz pracę nad tym. No ale pokażę wam, jak to będzie działało w akcji, bo mam koło dziesięć ton jeszcze do przewiania. Zobaczę, może część sprzedam, nie przewiewając, część będę musiał przewieźć, przewiać. Ale co, muszę iść sortować tytoń, bo, bo, bo w tym tygodniu możecie spotkać mnie. Oglądajcie ten, obserwujcie ten samochód. Spotkamy się może w Obszy, przy skupie Uniwersalu. Zobaczymy, czy pozwolą nam tam nagrywać. No zobaczymy, jak będzie. Także biorę się za składanie tytoniu. Chodźcie do suszarni. Zadam wam jedno pytanie. Tak, co odcinka będę zadawał pytania. No. I teraz tak, tak przeanalizowałem to wszystko. Yy, prądu poszło, tam podliczę. Tam w jednym odcinku zresztą podliczę całe koszty suszenia. Yy, ile kilowatów poszło po prostu yy, na jednym, jednym suszarni, ile wszystko, ile drzewa poszło, także podliczę to wszystko. A teraz, o, chcę pokazać, że może tu troszkę ciemno będzie, że wysechł jeden rząd. Powiem tak, że no suchutki jest, suchutki, korzonki też, korzonki, nerwy, nerwy. Nerwy są bardzo suche. Ile suszyłem? Krótko, chyba cztery dni. I teraz zadam wam pytanie. Co do kombajnu na ziemniaki.
Jakby ktoś po prostu sprawdził w internecie, jak ten kombajn się nazywa. Nie wiem, jakiej to firmy jest, z jakiego, w jakim państwie został produkowany. Bardzo dobry. Zakupiłem go chyba z trzy lata temu albo cztery, już nie pamiętam. I też będzie tutaj, będziemy jeden odcinek robili przy wymianie gum. Także pytanie. Jakiej firmy jest ten kombajn? To prawdopodobnie jest pierwszy kombajn do ziemniaków. I w jakim kraju został produkowany? To co? Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!